Występy biało-czerwonych, choć wyczekujemy ich jak pierwszej gwiazdki na Wigilię, nie zawsze idą w parze z euforią i dumą. Wiedzą o tym chyba wszyscy kibice, nie tylko ci esportowi. Dzisiaj przypomnimy sobie start, który miał prawo napawać nadzieją, lecz szybko przerodził się w gorzki festiwal rozczarowania. Z tej strony Ksenia i dziś przypomnę Wam owiany kontrowersją występ Mateusza Kikisa Szkudlarka i G2 Esports na Mid-Season Invitational 2016. Wydarzenia z Pucharu Międzysezonowego w 2015 roku udowodniły, że Koreańczyków da się pokonać. Ba, okazało się nawet, że drużyna z Europy może otrzeć się o zwycięstwo z ekipą najlepszego gracza w historii League of Legends. Nic zatem dziwnego, że na przyszłą odsłonę turnieju Europejczycy czekali z utęsknieniem. A atmosfery na pewno nie ostudzał fakt, że na starym kontynencie pojawiła się nowa siła G2 Esports, czyli nowy wizerunek Gamers 2, organizacji legendarnego midlanera Carlosa Ocelota Rodrigueza. Podopieczni Hiszpana zakwalifikowali się do EU LCS we wrześniu 2015 z wyraźnym zamiarem zgarnięcia mistrzostwa w swoim debiutanckim sezonie. Tak też się stało. Drużyna złożona z Kikisa, Trika, Perksa, Emperora, Hybrida i trenera Youngbucka skończyła wiosenny sezon zasadniczy EU LCS 2016 na pierwszym miejscu, wyprzedzając H2K z Jankosem i Vanderem o jeden punkt. To oznaczało, że na play-offy mieli zostać rozstawieni już w drugiej rundzie, a więc w teorii od pierwszego w historii tytułu dzieliły ich tylko dwa spotkania. I tak, nie wchodząc zbytnio w szczegóły, rzeczywiście się stało. W półfinale 3-1 przeciwko Fnatic, które wówczas borykało się z mocnym spadkiem formy po sukcesach w 2015 roku. W wielkim finale Origen, czyli skład gwiazd, którego nikt w Europie nie ośmielał się lekceważyć. Jednak nawet oni nie stanęli na drodze potężnemu G2 Esports. Tak oto Europa wyłoniła swojego reprezentanta na MSI 2016, zawadiackiego, pewnego siebie i zdeterminowanego do podnoszenia trofeów, który miał udowodnić swoją wartość w Szanghaju. Konkurencja jednak nie spała. Chiny wystawiły Royal Never Give Up, które choć bez Uziego na pozycji strzelca, zawsze wyglądało groźnie międzynarodowo. Nie mogło również zabraknąć dominatorów z Tajwanu, czyli Flash Wolves ze znakomitym trio Karsa, Maple, Sordat.
Nic nowego nie wydarzyło się również w Korei, gdzie słynne SKT T1 bez problemów pokonało w finale ROX Tigers. Największym zaskoczeniem było chyba amerykańskie CLG, które w wielkim finale pokonało TSM, a więc ekipę swojego byłego strzelca Doublelifta. Rywalizacja zapowiadała się rzeczywiście solidnie, ale przecież G2 Esports nie było chłopcem do bicia. No dobrze, może SKT T1 czy RNG wyglądały na nieco mocniejsze ekipy, ale Flash Wolves czy CLG były drużynami, którym można było pourywać mapy. Jak się jednak niedługo okazało, jedyne punkty, jakie zdobyli Kikis i spółka, pochodziły ze spotkań przeciwko Turcji, czyli dzikiej karcie. W zasadzie nie ma co specjalnie rozwodzić się nad jakością występów G2 Esports. Nie oszukujmy się, w każdym z nich brakowało naprawdę sporo. Tutaj świetnie zagrane wczesne etapy, ale brak pomysłu na wykończenie spotkania. W innych potyczkach kompletna klapa od samego początku. Europejska formacja raziła w oczy brakiem adaptacji i prezentowała bardzo nieświeżą Ligę Legend. Ktoś nawet mógłby powiedzieć, że gracze przyjechali na turniej nieprzygotowani. I zasadniczo ten ktoś wiele by się nie pomylił. Na pewno pierwszym niepokojącym sygnałem był tweet zamieszczony przez midlanera Perkza 4 maja 2016 roku, czyli po pierwszym spotkaniu w ramach zmagań na MSI. Chorwat napisał wówczas: GG Flash Wolves, widać nasz brak przygotowania, postaramy się w następnych meczach. Post został dość szybko usunięty, ale stał się pożywką dla wściekłych kibiców, którzy szybko zaczęli dociekać, co stoi za brakiem przygotowania ze strony ich ulubieńców. Na oficjalne wytłumaczenie ze strony organizacji długo nie trzeba było czekać. Po przegraniu czterech najważniejszych spotkań z Tajwanem, Chinami, Koreą i Ameryką, G2 Esports opublikowało oficjalne oświadczenie, w którym próbowało wytłumaczyć całą sytuację. Organizacja wskazywała wówczas, że przerwa między lokalnymi finałami a MSI była zbyt krótka, a brak pewności kwalifikacji sprawił, że klub nie rozglądał się za miejscówkami treningowymi w Korei czy Chinach. Czy to oznaczało, że przygotowywali się lokalnie? Też nie, ponieważ między sezonami nie było, jak to określiło G2 Esports, dobrych partnerów treningowych. Warto na tym etapie wspomnieć, że w międzyczasie do gry zawitała aktualizacja 6.8, na której miał być rozgrywany cały turniej. Co za tym idzie, wypadałoby się z nią nieco oswoić, ale ekipa Ocelota była innego zdania. Stwierdziła, że czas przed turniejem wykorzysta na wakacje. Nie zrozumcie mnie źle, odpoczynek zawodnikom G2 należał się wówczas jak psu buda. Niestety, tak fatalny występ nie mógł przejść bez echa. Wakacje szybko stały się memem, który przykleił się do organizacji jak rzep do psiego ogona. Cóż, może to faktycznie jedyna rzecz, jaką z tamtego MSI powinni zapamiętać europejscy kibice.
Set it off like this, set it off like, set it off like this. Burn it up, burn it up. Take no.